Kiedy dni zaczynają być coraz krótsze, ciemniejsze i zimniejsze. Dział sprzedaży, dział obsługi klienta. A ty jesteś pewien, że nigdy nie byłeś pod rosyjskim wpływem? Sytuacja częsta w polityce. Człowiek patrzy i się zastanawia, jakim cudem to bydle się tak wysoko dostało. Kiedy widzisz liczbę parzystą, musisz być dzielna. Fani jesieni tacy są, wreszcie normalna pogoda. Kiedy jest koniec lata i popadało przez kilka dni. Wychodzenie do szkoły pracy przez najbliższe miesiące. Ja nie wierzę w przesądy ani w inne tego typu pierdoły, też ja uszy mnie pieką, ktoś na pewno mnie obgaduje. Kiedy dociera do ciebie mail z gównoburzą, ale zauważasz, że jesteś tylko w kopii. Panie Mruczku, jest pan aresztowany pod ciężkim zarzutem kradzieży łososia z talerza. A tę piosenkę zatytułowałem Dlaczego kuchnia znów jest zawalona, skoro przed chwilą ją posprzątałem. Ta jedna sąsiadka, dyskretnie wyglądająca przez okno. Niby szkoła nie uczy pożytecznych umiejętności, a to właśnie tam nauczyłem się nie pożyczać ludziom kasy. iPhone 16. Najtańszym, najprostszym i najprzyjemniejszym sposobem na poprawę naturalnej odporności jest spanko. Wardęga czekający na odpowiedź Boxdela, która zmiecie polski internet. Kiedy jego mama cię polubiła? Kiedy rzucasz jakiś żart o zdradzie, a twój facet śmieje się z niego zdecydowanie za bardzo. Kopśnij lajka, byczku. Ja na rodzinnej imprezie koloryzowane. I ja wtedy pytam, a gdzie pan zabiera tę piłeczkę? Kiedy znajdziesz w internecie popierdolony filmik, który bawi tylko ciebie. Doktorze, moje plecy bolą, kiedy wstaję rano. To proszę wstawać po południu. Kiedy siedzisz na fotelu u fryzjera i patrząc na siebie w lustrze zastanawiasz się, czy zawsze byłaś taka brzydka. Kiedy nauczycielka pyta, czy jest ktoś chętny do odpowiedzi.
Kiedy tata pokazuje ci oceny innych uczniów, więc ty pokazujesz mu dochody innych rodziców. Kiedy włączasz muzykę, żeby posprzątać swój pokój i zapominasz posprzątać swój pokój. Tak, ale... Urodziny, moje, jego, urodziny naszego kota. Kiedy w życiu zaczyna robić się lepiej, problemy z autem. Co jest po 69? Mycie zębów, ale łatwe pytanie. Dzieciak kiedyś mógł się przedrzeć przez dowolne chaszcze, błoto, plac budowy i garaże, dzieciak teraz, o nie kałuża wezwę Ubera. Pomóc ci z tym? Tak poproszę. Kiedy dociera do ciebie, że za 3 tygodnie zaczynają się studia. Najbardziej niebezpieczna gra zamykanie na chwilę oczu po wyłączeniu rano budzika. Koci kwiatuszek. O właśnie doszło moje nowe lustro. Każda laska 15 minut po tym jak ogarnie, że jest w ciąży. Mój dziadek w wieku 29 lat, mój ojciec w wieku 29 lat, ja w wieku 29 lat. Uwielbiam rozkoszować się tym pięknym widokiem natury. Uwielbiam się huśtać. Polska rodzina w telewizji, lata 90., w telewizji, w rzeczywistości, obecnie, w telewizji, w rzeczywistości. A wy dalej cienko smarujecie? Ostatni raz zapijam ogórka mlekiem. Wymienić tarczę czy poczekać, aż klocki się skończą? Obowiązki, ja, gry, memy. A wam jak idą przygotowania do 1 listopada? Takim rodzicem będę. Witaj, sąsiedzie. Moja matka była dziewicą, kiedy mnie rodziła, no tak dlatego przyszło 3 obcych kolesi dawać jej prezenty. Kiedy od rana powtarzasz, że dzisiejszy dzień będzie do kitu i okazuje się, że miałeś rację. Na wypadek, gdybyście mieli kiepski dzień. Człek nie jedz kitkatku, puść go proszę, człek. Nazwij mnie padlinożercą, ja siebie nazwę szczęśliwym człowiekiem. Kiedy spędzisz 3 godziny na robieniu mema i dostaniesz za niego 2 lajki.
Kto to widział, żeby założyć różową torebkę do zielonej sukienki? Tylko Bóg może mnie sądzić starter pack. Ten wspaniały mężczyzna wypłaca pieniądze z bankomatu, by kupić jedzenie głodnym dziewczynom z Tajlandii. Nigdy nie widziałem takiego wołania o pomoc w oczach mężczyzny, szczerze mówiąc, seks nie jest czymś bardzo ważnym w związku. Nigdy nie widziałem tak szczęśliwego Batmana. Moje cudowne śniadanko. Wygląda, jakbyś otworzył okno podczas koszenia trawnika. Sylwio, musimy poważnie porozmawiać, no wreszcie dorosłeś Adam, mów, jak sądzisz, co jest silniejsze, rekin czy niedźwiedź? Kiedy spojrzysz przy niej na inną laskę. Faza rem, faza mem. Następna wolna piosenka jest dedykowana dla ślicznej pani od tajemniczego adoratora. Kiedy jesteś w pełni zdrowia, ale przypominasz sobie, że nie macie w oryginalnej trylogii, chyba umrę. Google godzina 16, jak cofnąć się w czasie, Google godzina 12:30, jak wrócić do przyszłości. Kiedy kłócisz się z kimś w komentarzach i popełnisz błąd ortograficzny. Uwielbiam, jak ziemia się kręci, to zawsze robi mi dzień. Kiedy przypadkowo nadepniesz swojemu zwierzakowi na ogon. Znajomy, jedziemy na wycieczkę, spakuj tylko najpotrzebniejsze rzeczy, ja. Chciałbym, żeby ktoś kochał mnie tak mocno, jak ten kot kocha truskawki. Oto nowa teoria potwierdzona researchem na YouTube, słońce jest płaskie. Bieg przez płotki. Treść tylko dla dorosłych. Podaj, ile masz lat, 25, okej. Kumpel, spoko, podchodź, nie gryzie, ja, pies. Kiedy szukasz pilota i nagle dotkniesz czegoś dziwnego między poduszkami. Jak kiedyś nazwał mnie ładną, naprawdę? Jak teraz nazywa mnie ładną, nadal? Kiedy oszukujesz w Monopol. Kiedy jesteś na kierowniczym stanowisku w pracy i rozdajesz karty w firmie. Program Mieszkanie dla Młodych. Poznajcie mojego psa, nazywa się Ukradnę ci dziewczynę. Udało mu się?